Siema, siema, z tej strony Marcin Gierki dzisiaj. Wielki test Seata Leona, czyli tutaj coś ten CN, ten Orion albo Orion R. Jeszcze zobaczymy, jak dokładnie się nazywa, czy wam pokażę i tak dalej. Czekajcie, bo nie pamiętam, gdzie go mam, tak szczerze. Ja pierdzielę. Ty widzowie, nie wiem, gdzie on jest. Czekajcie. No to jest Seat Leon R, czyli dobrze tutaj mówiłem, no. No, także zanim jeszcze przejdziemy tutaj do wielkiego testu, zostawcie suba, dajcie lajka, wbijcie Instagram Kaliński 12, dajcie obsa, wbijcie na TikToka, mini wróci 2 też dajcie obsa i co widzowie, zacznijmy sobie klasycznie od modelu tutaj tego samochodu i jak widać model jest przezroczysty, nie ma modelu, także nie no, żartuję. Ocenimy sobie model, ale jak wiecie, jak się wczyta i tak dalej, także najpierw ocenimy sobie dynamikę tego to pojazdu, po prostu i jak się, wiecie, zrespawni, to czy jak się wczyta, to wtedy, o Jezu, co ty robisz, chłopie, tym Mercedesem, tak szczerze, co ty robisz? Także jedziemy na naszą prostą, stajemy se i tutaj rozpędzamy się jak zawsze od 0 do 100 i potem do prędkości maksymalnej, także lecimy, zaraz tylko muszę pełne obroty wziąć, o, mamy pełne obroty silnika i lecimy. Dobra, TSC nam się włączyło, ale to zawsze się włącza, jakby żeby to launch controla ogółem i jakby zobaczymy, do setki w miarę szybko się rozpędza. Jeśli chodzi o prędkość maksymalną, to jest trochę gorzej, ale to większość tej samochodów trochę wolniej się rozpędza. Znaczy większość samochodów trochę wolniej się rozpędza w PCD po prostu. Ale ten jakby ten no tej prędkości maksymalnej, no on się rozpędza, no dość wolno widzę, naprawdę. Mamy dopiero tutaj mamy tą prędkość maksymalną chyba będziemy mieli. Tak, dopiero przy tym zakręcie mieliśmy tą Prędkość maksymalna, także jeśli chodzi o dynamikę, to do tej prędkości maksymalnej rozpędza się dość średnio, ale do prędkości, o Jezu, sorry, sorry w Scanii, sorry, przepraszam, ale wracając, ale do prędkości minimalnej, znaczy tej, do stówy, o to mi chodzi, to rozpędza się fajnie, fajnie się rozpędza do stówy, z tego niby launch controla, po prostu jakby teraz przejdźmy sobie typnijmy się do Darłowa po prostu i jakby teraz ocenimy sobie jakby, wiecie, tutaj model, może teraz nam model się przyda i od razu wnętrze, światła sobie tutaj sprawdzimy i teraz już wiem, na którym numerku był ten Seat Leon R. Także o, zespały nam się. To jeśli chodzi o model widzowy, on jest klasycznie, jak to w PC ładnie wykonany, naprawdę podoba mi się ten model. Oddaje jakby tutaj charakter tego samochodu w rzeczywistości. Jeśli chodzi o samo wnętrze, jak to się wygląda, to ono też jest ładnie tutaj wykonane, są zachowane szczegóły i tak dalej, ale mogą być ciemniejsze, znaczy jaśniejsze, tak trochę, bo jakby tutaj w nocy, jak jest teraz noc w PC, to we wnętrzu no praktycznie nic nie widać. No ale jest fajnie wykonane to wnętrze. Także przejdźmy sobie do światła, czekajcie. Do światła, jeśli chodzi o światła, to są widzowie dzienne, o zwykłe. Tutaj mamy długie, tak się prezentują, tak tutaj wygląda z tyłu te światła, tak wyglądają. Jeśli chodzi o przeciwmgielne, mamy, działają one, jakby mamy dwa i jakby z tyłu nie ma przeciwmgielnych i tutaj wszystko ładnie działa. Jakby te światła też są bardzo, bardzo ładne są po prostu jakby tutaj i te, wiecie, zwykłe i te właśnie długie są fajne. Także widzowie, pojedźmy sobie tam, gdzie zawsze, jeśli chodzi o ocenianie tych samochodów w PCD, to pojedźmy sobie, o Jezus Maria, o Jezus Maria, widzowie, co się tutaj dzieje? No kuźwa, hopie, tym busem. Normalny jesteś? Dobra, pojedźmy sobie o tu.
Bo tu sobie pojedźmy, stańmy sobie. Wrzućmy sobie po prostu awaryjki, żeby nikt nas, wiecie, nie wjechał i tak dalej. To jeśli chodzi o ocenkę, to uważam, że to jest fajny samochód na PCD za nie, 35 tysięcy chyba on kosztuje, mi się tak wydaje. I jakby on fajny ma ten środek, fajny ma tutaj model, i jakby też fajnie się rozpędza do stówy, oj, a nam ucieka. Niestety, dobra, stój. No fajnie się rozpędza do stówy. No trochę gorzej, jeśli chodzi o tą prędkość maksymalną, jeśli chodzi o rozpędzanie, ale też ta prędkość maksymalna jest dość spora, jeśli chodzi o ten samochód w tej cenie w PCD. I co widzę, będę się z wami żegnał. A jeszcze ocenka, to oceniam ten samochód na takie 7, mocną siódemkę, bo naprawdę jest warty swojej ceny, jeśli chodzi o PCD. I co, teraz będę z wami się żegnał. Dajcie suba, dajcie lajka, wbijajcie na Instagramka Iskin 20, dajcie obsa, tam fajne foty są. Wbijajcie na tego TikToka mini wrócił 2, też dajcie obsa, też fajne filmiki ciekawe tam się pojawiają. I co, będę się z wami ostatecznie teraz żegnał. Do następnych filmów, elo i cześć.